Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować oszusta na typku o niku dziwnym gacie.pl w mojej gildii Gildia z widzami. Najprawdopodobniej to on chce mi zrobić oszusta, ale ja go za chwilę wywalę i zabiję go po prostu. O, właśnie tam był. No to wyrzuć gacie. Muszę sobie go znaleźć. Dobra, chodź. Chodź tu. Dobra. Wyrzuć gacie.pl. Dobra, po nim sklepałem go. No i dostałem itemki. Jestem oszustem. Jestem oszustem. Jeżeli pytalibyście się o tekstur packa, to ogólnie jest to tekstur pack Skyena. Skyen tekstur pack. No i zapraszam do mojej gildii, która jest w top 5. Gildia z widzami, tak GZW. No i ogólnie sobie możemy razem zagrać. No i cześć, to by było na